Szanowni Państwo, spotkaliśmy się tu w gronie członków Stowarzyszenia Architektów Polskich, projektantów z dużym dorobkiem, doświadczeniem, naszych architektów projektujących w naszym mieście, będących jednocześnie członkami i SARP-u, i Warmińsko-Mazurskiej Izby Architektów. Otrzymałem od panów stanowisko architektów, którzy podpisali się, gdzie zostało zapisane. Jako członkowie SARP Olsztyn zgłaszamy votum separatum od prezentowanych w ostatnim czasie przez członków zarządu SARP Olsztyn negatywnych opinii na temat planowanych i prowadzonych przez władze miasta i inwestorów prywatnych inwestycji na terenie Olsztyna. Zgodnie z KRS SARP zarząd posiada kompetencje do wyrażania opinii w imieniu środowiska architektów, jednak muszą to być opinie z tym środowiskiem konsultowane i ustalane. W żadnym z przypadków publicznych głosów krytycznych zarząd nie uzyskał tego rodzaju upoważnienia do występowania w imieniu środowiska. W tej sytuacji stanowisko prezentowane przez członków zarządu powinno być traktowane jako indywidualny głos w dyskusji wyrażany przez prywatne osoby, a w szczególności przez panów Sławomira Hryniewicza i Piotra Rożena. Że musimy dojść do porozumienia i do porozumienia dojdziemy, bo taki jest nasz wspólny interes. Jestem przekonany, że powinniśmy docenić to, iż tak duże unijne środki pozyskaliśmy tutaj w gminie Olsztyn, w samorządzie, bo jest to około 700 milionów złotych, które mamy do wydania, tylko tych środków unijnych razem z naszymi to jest 1 200 000 000 złotych, że mamy i będziemy mogli te pieniądze w naszym mieście zainwestować i bardzo byśmy się cieszyli, gdyby to tylko mogły realizować nasze firmy, bo te pieniądze by zostały tu, w mieście Olsztynie, bo to pozwoliłoby na pewno na podniesienie jakości życia naszych mieszkańców i rodzin wszystkich tych, którzy w tym biorą udział i jednocześnie wszystkie podatki również by zostały w mieście Olsztynie. Wiemy, że nie zawsze to jest możliwe, bo przecież obowiązuje nas ustawa Prawo zamówień publicznych, ale bardzo się cieszymy, jeśli wygrywają nasze firmy, jeśli my również zgodnie z prawem możemy po prostu doprowadzić do tego, że to nasi zarówno projektanci, jak i wykonawcy mogą te prace realizować.
Protestem na Zbigniew Patalski. Protestem na wystąpienia panów Hryniewicza i Rożena było sformułowanie tego pisma, no, pod którym podpisało się 11 osób, 11 architektów. Zbieramy podpisy od wczoraj, od godziny 12.
Czyli od momentu konferencji.
Tyle.
Indywidualne stanowisko panów, którzy wczoraj byli na konferencji.
Tak, ponieważ nie było konsultowane z członkami SARP-u.
Sprzeciwiają się panowie takiemu wystąpieniu, czy też może treściom zawartym wczoraj w tych rozmowach, dyskusjach?
Sprzeciwiamy się takim wystąpieniom. I nie jest to jedyne wystąpienie, po prostu mamy tego już dosyć.
Rozumiem, że to dowód na jakiś spór istniejący w naszym SARP-ie.
Jeśli mogę powiedzieć, to moim zdaniem sporu nie ma. Moim zdaniem jest to, że my chcemy, aby to miasto wyglądało po prostu naprawdę coraz lepiej i my patrzymy na rozwój tego miasta z wielką nadzieją i nie możemy dopuścić do tego, żeby po prostu poniosły emocje, takie negatywne emocje tych ludzi i podkręcane jeszcze po prostu jakimiś wypowiedziami, które są zupełnie niekompetentne, bo proszę popatrzeć na to, jak odbywa się ta dyskusja. Ja właśnie chciałem zabrać głos, dlatego tam poszedłem na to spotkanie, ale na początku chciałem się zorientować, czy głos, który ja będę wypowiadał, jest głosem SARP-u, czy jest głosem moim. Spróbowałem po prostu to na początku wyjaśnić i co dostałem, jaką odpowiedź. Dostałem ripostę od jednego z panów taką, że po prostu siadłem i więcej się po prostu przestałem odzywać. Uważam, że to spotkanie po prostu niczego nie wniosło wczoraj. Pokazało, że ci ludzie są po prostu zawzięci i nie przyjmują żadnych argumentów po prostu, które ludzie, którzy się znają na tych sprawach, chcą im przekazać. Te argumenty po prostu są takie, że dyskutować można nad koncepcją, a nie można dyskutować nad problemem, znaczy nad początkiem problemu, który jeszcze nie został zdefiniowany. Trzeba najpierw zdefiniować coś, a potem można po prostu na ten temat dyskutować. A tam się po prostu to sprowadziło do tego, czy jedno drzewko trzeba wyciąć, czy cztery drzewka, czy zrobić ścieżkę taką, czy inną. Nie. Jeżeli ktoś ma wizję i tą wizję przedstawia, to można rozmawiać na temat tej wizji, a nie można rozmawiać na temat takich drobnych szczegółów, bo one niczego nie wniosą w dyskusji.
Absolutnie nie zgadzam się z reakcjami zarządu SARP-u dotyczącymi budowy Centrum Centaurus.
Wydaje mi się, że w czasach, kiedy wszyscy walczą o dobrych inwestorów, którzy są w stanie wnieść w krajobraz miejski zupełnie nowy, współczesny powiew architektury. Dodatkowo, jeżeli tak się też składa, w wypadku Centaurusa tak jest, gdzie biurem projektowym jest jeden z lepszych polskich architektów, pan Andrzej Kapuścik, który na przykład zrealizował te morskie wieże w Gdyni przy basenie portowym. Jak na Polskę jest to znaczny wyczyn. To biuro ma realizację w Wiedniu, ma realizację po całej Polsce. I wydaje mi się, że podnoszenie ilości miejsc parkingowych czy zieleni w wypadku, kiedy biuro prowadzące posiada architektów z uprawnieniami, którzy wiedzą, co można, wiedzą, jak wyglądają normatywy i są za to z imienia i nazwiska odpowiedzialni. To tego typu konstatacje to są, no ja to postrzegam jako społecznie szkodliwe.